Avengers! Assemble.
Nie ma to jak dobre kino o superbohaterach. A jeżeli jeszcze film ten jest zrobiony z takim rozmachem jak na przykład Avengers, no to nic, tylko palce lizać. Dlatego dzisiaj przedstawię Ci dziesiątkę najpotężniejszych Avengersów, którzy pojawili się w kinowym uniwersum Marvela. Oczywiście wiem, że Avengers to nie tylko filmy, ale także, a właściwie przede wszystkim komiksy oraz bajki, seriale, animacje itd., itd. Ale dzisiaj tylko i wyłącznie skupię się na tym, co znamy z kinowego uniwersum Marvela, czyli z Marvel Cinematic Universe. Dzisiejsza dziesiątka powstała przy współpracy z firmą deagostini, dzięki której może złożyć legendarną i chyba jedną z najbardziej rozpoznawalnych zbroi na świecie, czyli Ironmana.
Jestem Iron Man. Bohaterowie się nie rodzą, bohaterów się buduje. W pełni ruchomy 60-centymetrowy model. W zeszytach kolekcji komiksy, historia zbroi i instrukcja montażu. Zamów teraz. deagostini.
Klikając w link, tak, ten, który widzisz na ekranie, on również jest w opisie, i wpisując hasło IRONMANPRO, oprócz rzeczonej zbroi dostaniesz również plakat, segregator, koszulkę, powerbank oraz głośniki Bluetooth. Wszystko, jak łatwo się domyśleć, z Iron Manem, a jeżeli zrobisz to w przedsprzedaży, to jeszcze firma deagostini dorzuci Ci plecak i czapeczkę z Iron Manem, więc nic tylko korzystać. Oczywiście, jeżeli kochasz takowe dziesiątki, to nie zapomnij o trylogii prawdziwego kinomana, więc po pierwsze łapka w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, aby nie ominęła Cię żadna taka ciekawostka, naduś dzwonek, a ja nie przedłużam i zaczynamy naszą dziesiątkę najpotężniejszych Avengerów MCU.
Thank you, Spider-Man.
That was so good.
Po ukąszeniu przez radioaktywnego pająka Peter Parker stał się supersilny. Ma dodatkowo szósty zmysł, który ostrzega go przed niebezpieczeństwami, a sam Tony Stark podarował mu ostatnimi czasy rewelacyjne zbroje, które sprawiają, że tak, pajęczarz Spider-Man to jest siła, z którą trzeba się liczyć.
Are you going to step up or not?
You're all alone. And your friends are in trouble.
To peace. Tony Stark. Now you work for me.
Ta lista oczywiście nie mogłaby powstać, gdyby nie pojawił się na niej Iron Man. To właśnie od filmu z Tonym Starkiem wszystko się zaczęło.
Geniusz, filantrop, posiadacz ogromnej fortuny. Człowiek, który niczym MacGyver z flamastra potrafi wymyśleć broń w jaskini bez posiadania najnowocześniejszych zdobyczy technologii, jest w stanie wymyślić pierwszą zbroję Ironmana. Później są kolejne, te, które kochamy, które znamy. Oczywiście, panie i panowie, na dziewiątym Iron Man.
Truth is, I am Iron Man.
Takie pytanie. Wiesz coś w ogóle o państwie Wakanda?
Niewielu na tej liście będzie królów, ale kiedy się już pojawią, oczywiście, że tak. Swoje miejsce na tej liście zaznaczą jak najbardziej. I tak to ma miejsce przy okazji Czarnej Pantery. Król Wakandy. Wakanda na zawsze jak najbardziej.
Tylko niewolnicy i ich władcy.
Człowiek, którego kraj jest tak bardzo zaawansowany technologicznie, że cały świat w porównaniu z nimi to XII-wieczna Polska.
A tymczasem ono sobie spokojnie leży w Afryce. Jestem jedynym.
T'Challa jest inteligentny, ma nieograniczony dostęp do najnowszych zdobyczy techniki, jest wyszkolony w sztukach walki, jest prawy, mądry, więc cóż więcej chcieć. Panie i panowie, na miejscu ósmym Czarna Pantera.
Władco.
Buck. Pamiętasz mnie?
Twoja mama miała na imię Sara, a ty wypychałeś buty gazetami.
Na miejscu siódmym pojawia się pierwszy Avenger, czyli Kapitan Ameryka, no, albo Steve Rogers, jak kto woli.
Kapitanie, choć wielu uważa pana za bohatera.
Kiedyś zwykły szeregowy, oczywiście, że tak, ale po zabiegu, w którym to wstrzyknięto mu serum superżołnierza, stał się, uwaga, super mocny, szybki, jak najbardziej jest wyszkolony w sztukach walki, a przede wszystkim ma tarczę z vibranium, która to, no, nie jesteśmy w stanie chyba sobie wyobrazić Kapitana Ameryki bez tejże broni, której oprócz może adamantium nie jest w stanie nic, nic, naprawdę nic rozwalić. Dlatego jak najbardziej Kapitan Ameryka również musiał znaleźć się na tej liście.
Ale to mój przyjaciel.
Jak ja kiedyś.
Kapitan Ameryka.
I'm not Ultron. I'm not Jarvis. I am.
Vision. Nie jest człowiekiem, nie jest maszyną. Jak sam mówi o sobie, po prostu jest.
Jarvis to sztuczna inteligencja, która dzięki zmyślności Tony'ego Starka oraz mocy Thora ożywa. Dodatkowo używa jednego z kamieni nieskończoności, więc krótko mówiąc, jest to Avenger, z którym jak najbardziej trzeba się liczyć.
And not what you intended. So there may be no way to make you trust me. But we need to go.
I am a god, you dull creature, and I will not be bullied by
Gdy dr Bruce Banner został wystawiony na działanie promieniowania gamma, nikt nie spodziewał się, że taki ktoś jak Hulk z niego powstanie. Może nie jest on najbardziej inteligentny. Mówię oczywiście o Hulku, ale za to siła jego, która do tej pory chyba nie została zmierzona, jest jak najbardziej siłą, notabene, z którą trzeba się mierzyć. Potrafi pokonać każdego i każdego na tej liście pokonał, więc co tu dużo mówić. Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, boys and girls, madame and Herren, Hulk musiał oczywiście na tej liście się znaleźć.
That's my secret, Cap. I'm always angry.
Stephen Strange.
Czy dziesiątka najpotężniejszych Avengerów mogłaby istnieć bez magii? To tak jakby zapytać, czy Marvel mógłby istnieć bez Stana Lee? Oczywiście, że nie. Dlatego na miejscu czwartym ląduje on, Doktor Strange.
Why are you doing this?
There are other ways to
Człowiek, który podobnie jak Hulk jest w stanie pokonać każdego na tej liście, używając magii. Tak naprawdę ma pomysłów mnóstwo, ma zaklęć na każdą okazję, nawet sam w pojedynkę wymyślając mnóstwo swoich klonów, swoich lustrzanych odbić, jest w stanie przez pewien okres czasu pokonać, powstrzymać Thanosa. Więc jak najbardziej Doktor Strange oczywiście, że tak. Multiverse of Madness nadciąga, a Doktor Strange ląduje na naszej liście na miejscu czwartym.
So much you don't know.
Sooner or later they will meet the twins.
Wanda Maximoff, a w sumie lub Scarlet Witch jak to woli, w filmowym uniwersum Marvela ma trochę inne moce niż w komiksach. Ale Scarlet Witch to postać, bez której Avengerom nie udałoby się na pewno pokonać Thanosa. Dlatego oczywiście i ona ze swoimi mocami, o których jeszcze wiele, wiele się dowiemy, ląduje na miejscu trzecim.
Rain fire! Just do it!
You are an old man and a fool!
You're unworthy! Father. I now take from you your power!
Na drugim miejscu pojawia się on, jedyny niepowtarzalny Bóg grzmotów, piorunów, czyli Thor, posiadacz młota Mjolnira, który daje mu nadludzką moc, nadludzką siłę oraz wytrzymałość, daje mu kontrolę nad, jak już mówiłem, nad burzami, nad piorunami i sprawia, że jak najbardziej jest w stanie sam w pojedynkę rozprawić się z Thanosem. Co prawda używa wtedy innego młota, już nie Mjolnira, ale Stormbreakera, ale nadal jak najbardziej Thor. Jest to osoba, jest to postać, jest to Bóg, z którym jak najbardziej każdy z Avengerów powinien się liczyć, każdy ze złoczyńców, tym bardziej, że nie powiedział on swojego ostatniego zdania w MCU i jeszcze przez długie lata będziemy, miejmy nadzieję, cieszyć się jego przygodami.
His own hands now.
I will end this.
Zanim przedstawię miejsce pierwsze, kilka Avengerów, którzy co prawda nie trafili do dziesiątki najpotężniejszych, ale również według mnie zasługują na wyróżnienie.
Tony, look, I'm sorry, okay?
Don't be.
No, I should have trusted you more.
I'm the one who put you in this position. Forget it.
No, it's your fault. I just wanted to say I'm sorry.
Thank you. That's all I wanted to hear. Partner. I got him.
So, Skrulls are the bad guys.
Na pierwszym miejscu ona, znana i kochana Carol Danvers, którą my wszyscy znamy jako Captain Marvel.
Memory, we made you one of us. So you could live longer, stronger.
Jest ona najpotężniejszą z Avengerów. Posiada nadludzką siłę, potrafi latać, używa energii fotonów. Sama jedna była w stanie rozprawić się ze statkiem Thanosa oraz przyczynić się do upadku tegoż, chciałbym powiedzieć, herosa, ale super złoczyńcy. Tak więc według mnie najpotężniejszą z potężnych, najmocarniejszą Avengerem jest Carol Danvers, czyli Captain Marvel.
This war is just the beginning.
I'm not gonna fight your war.
I'm gonna end it.
I to jest właśnie dziesiątka moich najpotężniejszych Avengerów. I jak myślisz, kogo zabrakło? Albo inaczej, kto na tej liście się nie powinien znaleźć, bo jest za słaby? Napisz mi oczywiście w komentarzu. Przypominam, że dzisiejszy odcinek powstał przy współpracy z firmą deagostini, dzięki której możesz złożyć legendarną i chyba jedną z najbardziej rozpoznawalnych zbroi na świecie, czyli Ironmana.
Jestem Iron Man. Bohaterowie się nie rodzą, bohaterów się buduje. W pełni ruchomy 60-centymetrowy model. W zeszytach kolekcji komiksy historia zbroi i instrukcja montażu. Zamów teraz. deagostini.
Klikając w link, tak, ten, który widzisz na ekranie, on również jest w opisie i wpisując hasło IRONMANPRO, oprócz rzeczonej zbroi dostaniesz również plakat, segregator, koszulkę, powerbank oraz głośniki Bluetooth. Wszystko, jak łatwo się domyśleć, z Iron Manem, a jeżeli zrobisz to w przedsprzedaży, to jeszcze firma deagostini dorzuci Ci plecak i czapeczkę z Iron Manem, więc nic tylko korzystać.